No, jestem namacalnym dowodem, że do Nowej Zelandii można nie tylko pojechać, ale po miesiącu czasu również wrócić. Stwierdziłem, że aż się prosi o drugi odcinek z serii tych nagrywanych w moim mieszkaniu, czyli mianowicie miesiąc temu nagrałem, co do Nowej Zelandii zabieram, a teraz mogę nagrać, co mi się faktycznie nam przydało, a co absolutnie nie. E, Jeśli chodzi jeszcze o takie podsumowanie, to w Nowej Zelandii spędziłem trzydzieści dni, z czego piętnaście było takich faktycznie intensywnych górskich dni. sześć z nich to była wspinaczka skalna, sześć dni to były takie intensywne wyjścia w góry, przynajmniej z tysiącmetrowym przewyższeniem, a trzy dni to były, no była jedna konkretnie ekspedycja górska. Tak to mniej więcej wyglądało. I teraz tak, jeżeli chodzi o ekwipunek, który tutaj mam zgromadzony, to porównując z poprzednim filmikiem, który nagrywałem, a tym dzisiejszym, to przede wszystkim to, co od razu mi się rzuca w oczy, to że mój ekwipunek bardzo mocno oberwał. W sumie większość <laughs> rzeczy oberwała bardzo mocno. Może na, na pierwszy punkt mój duży plecak, który już raczej nie będzie użyty już nigdy więcej. E, bardzo szybko dostał dwie pierwsze dziury, mianowicie przy przeleceniu do Nowej Zelandii dostałem dziurę jedną na klapie, a drugą tutaj z przodu, które musiałem sobie otejpować. Tutaj pokazuję jedną i tutaj drugą i te tejpy już praktycznie schodzą, mimo że są naklejone z dwóch stron, no to generalnie plecak już jest mocno dziurawy, ale ten plecak mam od dobrych kilkunastu lat, więc po prostu już go za dużo więcej razy nie użyję. I z takich rzeczy, które na pierwszy rzut oka bardzo mocno oberwały, ale używam praktycznie wszystkich, to są cztery pary obuwia. Generalnie dla mnie zazwyczaj branie jednych butów to jeszcze musiałem się bardzo mocno zastanowić, ile tych, ile te buty powinny ważyć, a w tym wypadku wziąłem cztery pary obuwia i praktycznie było w tym momencie zagrożenie, że wrócę tylko i wyłącznie w jednej parze butów. Tak, tak mogłoby być. O co tutaj chodzi? Buty wspinaczkowe, od razu, od razu powiem, że one zostały y, zezłomowane, nieużyteczne już do wspinania w ogóle, <laughs> ale to się raz na jakiś czas dzieje. Żadne moje buty wspinaczkowe nie wytrzymały więcej niż jeden sezon, więc akurat to nie był żaden problem. Mamy w Polsce paczkomaty, więc dokładnie tego dnia, kiedy wróciłem do Polski, dokładnie ten sam model sobie zamówiłem, więc już on na, na mnie czekał, więc można z powrotem się wspinać w Łazi na panelu, czy też na Jurze, czy gdziekolwiek indziej w polskich warunkach. Buty moje trekkingowe oberwały również bardzo mocno, nawet nie będę ich pokazał, bo są super brudne, super dziurawe, już w zasadzie przeciwdeszczowe nie są, a przynajmniej na pewno nie są tam, gdzie zostały w nich duże dziury, więc jakoś wróciłem w nich do Polski z tego tylko jednego powodu, że alternatywą byłoby wracać w butach wysokogórskich, które to z kolei, co już odkryłem na tym wyjeździe, mają już około dziesięć lat, o ile się nie mylę. No i generalnie to już nie jest ta jakość, której ja szukam, okazały się dość mocno niewygodne i cieszyłem się z każdego dnia, kiedy nie musiałem akurat w tych konkretnie butach wychodzić. A to był z kolei konkretny problem, ponieważ jeżeli w tych butach nie wyszedłem, to z kolei nie mogłem za, zabrać ze sobą raków. No i to miało szereg ze sobą konsekwencji, więc czasami w tych butach się zmuszałem, raki ze sobą brałem, ale czasami po prostu z tych raków rezygnowałem, jeżeli warunki do tego były odpowiednie. Tak czy inaczej to również nie są buty, które Jakiś specjalnie duży, y, duży okres czasu jeszcze będę używał, raczej będę szukał jakichś nowych modeli. Zostały jeszcze sandały, a sandały jak to sandały zawsze mnie ratowały w najgorszych momentach. I to nie mówię tylko, że to są bardzo lekkie i użyteczne buty, ale przede wszystkim super regenera- regeneracja dla stóp w momencie, kiedy już żadnych innych nie jesteśmy w stanie wytrzymać. I tak, jeżeli chodzi o rzeczy, które zabrałem i które zdecydowanie najczęściej używałem, to to, co mi przychodzi do głowy, nawet takie, których się niekoniecznie spodziewałem, ale bardzo dobrze tak się stało, to przede wszystkim jest śpiwór i śpiwór miałem ze sobą bardzo często, śpiworu często używałem na noclegach, śpiworu często używałem na przymusowych noclegach w momencie, kiedy musiałem spać pod gwiazdami na zboczu takiej jednej góry. No i śpiwór generalnie w wielu wypadkach faktycznie mnie bardzo mocno ratował. Zaskakująco często używałem kasku, no ale po prostu to był tam teren taki, kiedy kask praktycznie zawsze pakowałem do plecaka, czy do swojego małego, czy do klapy dużego i to zawsze zdawało swój egzamin. No i bardzo często jestem z tego bardzo zadowolony, używałem, e, używałem liny, no bo po prostu bardzo dużo się tam wspinałem. Czy też nawet jeżeli nie wspinaczka stricte skałkowa, to jakaś, żeby się przywiązać przez jakiś trudniejszy odcinek, czy też lina była przygotowana, żeby przekroczyć lodowiec, do którego akurat przekroczenia finalnie nie doszło, ale zdecydowanie linę trzeba było wziąć, jestem zadowolony, że to zrobiłem. I tak, generalnie spora część mojego ekwipunku również dzieli się na taki, który, no w zasadzie można powiedzieć, tak trochę żonglowałem, że albo e, zabrałem, ale finalnie nie potrzebowałem go używać, ale dobrze, że go miałem, albo były też takie dni, kiedy no ktoś mi powiedział, że raczej nie powinienem go używać, ale dobrze było, żebym go miał, więc to były też takie rzeczy, których nie, niekoniecznie najczęściej używałem, ale na pewno bym z nich nie zrezygnował po raz drugi. I z takich rzeczy, no to właśnie, już wspomniałem o butach wysokogórskich i o rakach. I tutaj generalnie było na zmianę, że albo je miałem, ale nie, nie użyłem finalnie, albo tak, no nie do końca było to jasne, czy faktycznie te raki mi się przydadzą, no ale z raków trzeba korzystać, nie ma za bardzo z tym wyjścia. Podobnie jest z czekanem. Tutaj czekan rozkładany ostrze ma z drugiej strony. Czekan odkryłem, że brałbym dużo częściej niż raki, to jest taka fajniejsza nieco alternatywa, ponieważ można sobie nawet niekoniecznie tych raków zawsze użyć, ale czekanem można się zawsze do jakiegoś oblodzenia przytrzymać albo sobie wydziobać stopnie, więc generalnie nawet jeżeli tych raków nie mam, to czekan to jest y, dużo fajniejsza zabawka, no i generalnie jeżeli nie będę brał raków, to raczej będę brał czekan dużo częściej, to tego się dowiedziałem o sobie przynajmniej. E, no i coś, co zaskakująco rzadko użyłem, ale ciężko by na to tego po raz drugi nie zabierać, to kurtka przeciwdeszczowa, ogólnie rzeczy przeciwdeszczowe. Spotykam deszcz stosunkowo rzadko, ale to wynikało z tego, że miałem auto i byłem bardzo mobilny, czyli finalnie po prostu jeżeli gdzieś miało padać, to albo nie wychodziłem w górę tego dnia, albo po prostu jechałem do jakiejś innej doliny, gdzie akurat świeciło słońce, więc tak to mniej więcej wyglądało. I teraz tak, zacząłem się zastanawiać też, co mógłbym wziąć następnym razem, jeżeli bym gdzieś jechał i tak na dobrą sprawę stwierdziłem, że zapakowałem się całkiem nieźle, że dużo innych rzeczy bym nie brał, zwłaszcza jeżeli by miały być dużo, dużo cięższe. Teraz może bym zainwestował trochę trwalszy w ekwipunek, no bo buty mi się trochę porozsypywały.
Plecak mi się trochę rozsypał. Kilka innych rzeczy również, więc generalnie tak, trwalszy ekwipunek to mogło być to. Ekwipunek mógł być jeszcze trochę lżejszy, to by na pewno trochę pomogło. No ale na razie uważam, że jest tak całkiem nieźle. No i coś, co raczej by mi się mogło przydać następnym razem, ale to już dużo bardziej y, wyspecjalizowane wyjścia w Nowej Zelandii, raczej bym tego i tak nie brał na swój pierwszy wyjazd, to jest namiot. Generalnie teraz mam dużo więcej pomysłów, gdzie ten namiot bym użył, ale wszystko by się wiązało z tym, że i tak, i tak nie miałbym, yy, miałbym i tak bardzo dużo do dźwigania, a dodatkowo musiałem zabrać wszystkie inne rzeczy, które normalnie zaopatrzone są chatki, czyli generalnie jakieś elementy do gotowania, jakieś yy, no karimatę na przykład, yy, cięższy ekwipunek do spania i tak dalej, i tak dalej. To wcale nie byłby jakieś złote wyjście, ale namiot faktycznie mógł mi się kiedyś przydać. No i powoli kończąc yy, filmik, mam nadzieję, że nie za długi, ale nie widzę, ile on się nagrywa, mam nadzieję, że cały czas będę mógł go wrzucić w jakieś media społecznościowe, to właśnie tak jak mówi tytuł, rzeczy, które wziąłem, a nie były użyte nigdy, to może być akurat ciekawe, no to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, na szczęście nie użyłem w żaden sposób swojej apteczki, czyli plastry, jakiekolwiek leki, tabletki czy tejpy do palców nie musiały być użyte, no ale to ciężko powiedzieć, żebym tego nie brał następnym razem. To, co mi się nie przydało ani razu i bardzo jestem zadowolony, nie rozbiłem swojego auta, nie przekraczałem prędkości, nie złapała mnie nigdy policja. Chociaż raz miałem sprawdzane, czy przypadkiem nie piłem, ale to było w wypadku, jak wyjeżdżałem z miejscowości i tam po prostu była duża impreza, więc tam pili wszyscy, więc byłem po prostu dziwnym Polakiem, który przyjechał jeszcze do tego był trzeźwy, no ale międzynarodowego prawa jazdy ani razu policji pokazywać nie musiałem finalnie. To, co mnie trochę zaskoczyło, to dużym problemem i raczej bym tego nie brał w takich ilościach jak teraz, to jest gotówka. Czyli generalnie w Nowej Zelandii po pierwsze jest prawo, w którym, które pozwala odmówić przyjęcia gotówki w sklepie, że może być tak, że płacić możemy wyłącznie kartą, czy trochę na odwrót jak w Polsce. I generalnie wymiana gotówki była bardzo dużym kłopotem. Przez cały pobyt na południowej wyspie miejsc do wymiany gotówki było dokładnie jedno i to w bardzo bandyckim kursie, o ile dobrze pamiętam, za dwieście euro, które wtedy chciałem wymienić, musiałem zapłacić jakieś siedemdziesiąt złotych prowizji, no jakaś masakra. Byłem w kilku bankach i banka zawsze powtarzali to samo, że jeśli nie mam konta w ich banku, a żeby to zrobić musiałem być obywatelem Nowej Zelandii, to gotówki mi nie wymienią, zwalali to wszystko na COVID i generalnie tak się zmieniły przepisy, że wymiana jakichkolwiek pieniędzy była naprawdę bardzo, bardzo trudna. No i ostatnia rzecz, której e, faktycznie nie użyłem i to chyba jest taka rzecz, której być może nawet nie brał następnym razem, to był tarp, czyli moje schronienie. Raz faktycznie mogłoby się przydać w momencie, kiedy nocowałem nad lodowcem. Tutaj chyba pokażę nawet na chwilę zdjęcie, jak to wyglądało, ale na dobrą sprawę tam były takie warunki, że tego tarpu jakoś sensownie rozbić by się nie dało. Nie było tego dnia opadów, więc generalnie to było przejrzyste niebo, więc specjalnie mnie nie osłonił przed deszczem. Trochę może by osłonił przed wiatrem, ale na chwilę obecną nie wiem, czy on by bardziej przed tym wiatrem osłonił, czy na podłożu, jakie tam było, to czy on by się po prostu nie przewrócił. No i tyle. Generalnie wychodzi na to, że kolejny kraj, kraj został przeze mnie odwiedzony. Ten, do którego chyba najtrudniej się dostać, bo to jest tak jakby przewiercić ziemię z Łodzi, to przez środek byśmy wyszli dokładnie w Nowej Zelandii, więc dwanaście godzin przesunięcia czasowego bardzo daleko.
I w tym momencie chyba powoli zaczynam myśleć o krajach, w których już byłem, a które chciałbym odwiedzić po raz drugi, bo na dobrą sprawę po Nowej Zelandii, do której chciałem od zawsze pojechać, to już chyba teraz nie ma takiego kraju, że ale bym go jeszcze zobaczył, a nie widziałem. Teraz raczej już mniej więcej powiedzmy, że menu zostało przejrzane, no i trzeba po prostu wybierać ulubione dania, na to wychodzi. No to do jakiegoś następnego filmiku, czy jakiegoś następnego wyjazdu. Cześć!